W stajeneczce narodzony, to Dzecã Bòżé, szópkù na sanie złożonëch téż Bògù mòże. Luli, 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 jaj, to Dzecã Bòżé. Luli, luli.
Pięknie rozbrzmiewały kolędy i pastorałki podczas gminnego przeglądu kaszubskiej pieśni bożonarodzeniowej, który miał miejsce w Centrum Muzycznym w Kielnie. W zeszłym roku konkurs nie odbył się z wiadomych względów. W tym roku stał on także pod znakiem zapytania, zwłaszcza że etap powiatowy przeglądu został wcześniej odwołany. Organizator przeglądu na etapie gminnym, którym jest Gminne Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji w Szemudzie, postanowiło jednak nie rezygnować i na tyle, na ile było to możliwe, podjąć wyzwanie zorganizowania konkursu.
Przez pola i górë, z wiarą, nadzeją jadą trzej króle.
Najważniejsze, że przegląd miał miejsce. Zgłosiło się jedenastu wykonawców, to znaczy i solistów, i, i zespołów łącznie. No to jest dużo mniej niż w poprzednich edycjach, ale no, <laughs> sytuacja, w której żyjemy, rzeczywiście jest trudna. Nauczycielom jest trudno przygotować młodzież, dzieci, bo, bo kwarantanny, bo przerwy w nauce takiej stacjonarnej. No więc, <laughs> no więc ja i tak jestem bardzo szczęśliwa, że, że tylu bohaterów wokalnych dzisiaj było na, na naszym konkursie i naprawdę wyśpiewali przepiękne kolędy.
Bij, bij, synku, bij, na saneczku spij. Bij, bij, synku, bij, ò matuchnie snij.
Malinczi Jezëskù, serdeczno ce witómë w kaszëbsczi tatczëznie, Kaszëbi witają ce.
Co ważne, udało się zachęcić do udziału wykonawców praktycznie w całym przedziale kategorii wiekowej. Sam konkurs przebiegał w formie tradycyjnej z występami na żywo oraz w formie przesłuchań wykonań z nadesłanych wcześniej filmów. Poziom muzyczny można by rzec dość wyrównany, chociaż nie zabrakło wykonów wyjątkowych.
Spiéwta ptôszczi, spiéwta ptôszczi, swiat niech czëje całi, że w Betlejem mamy szopie leżi Jezësk môłi. Gloria, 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 narodzëła Sëna Przeczëstô Maria.
Chciałam powiedzieć o jednym wykonawcy, który tutaj bardzo zapadł jury w serce i myślę publiczności również. To w najstarszej kategorii wystąpił Nikodem Bladowski ze szkoły podstawowej w Łebnie, który rzeczywiście pokazał piękną, melodyjną muzykę kaszubską, wykonaną naprawdę z dużą muzykalnością, pięknym głosem. Także Nikodem zwrócił uwagę.
Czekómë na Bògò, na ten piãkny czas. W biédnym môłim szopie Jezës rodzy sã. Czekómë na Gòdë, na ten piãkny czas. W biédnym môłim szopie Jezës rodzy sã.
Oprócz muzyki zachwycały jak zwykle piękne stroje kaszubskie noszone przez wykonawców. Kolejny przegląd kaszubskiej pieśni miejmy nadzieję, że za rok i miejmy nadzieję, że w zupełnie innej rzeczywistości i szerszej formie. Nowością od tego roku jest to, że przegląd odbywać się będzie od tej pory w Centrum Muzycznym w Kielnie.